Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. W pierwsze dni listopada Kościół zaprasza nas do życia wiecznego. Jeszcze nie na stałe może, ale żebyśmy o tym życiu wiecznym myśleli, żebyśmy nie zapominali o tym, że nie jesteśmy powołani tylko do życia doczesnego na ziemi, ale cel naszego pielgrzymowania, naszego życia to jest życie wieczne. Więc nie musimy się skupiać jakoś szczególnie na tym życiu tutaj na ziemi, ale myśleć o wieczności, patrzeć w wieczność. Dlatego w pierwszym czytaniu dziś z Apokalipsy świętego Jana widzimy obraz, to widzenie, mistyczne widzenie, które miał święty Jan, który opowiada o tym, że widzi 144 tysiące opieczętowanych, czyli świętych, czyli ta pieczęć Boga żywego jest na nich. Ludzie szczęśliwi, ludzie czyści, ludzie biali, ludzie piękni, szczęśliwi. I dziś patrzymy w niebo, patrzymy. Kościół jest takim dobrym pedagogiem i zaczyna zawsze od pozytywu. I pierwszy dzień listopada to jest pozytyw, czyli patrzymy na niebo, patrzymy, cieszymy się, widzimy zbawionych, widzimy tych, którzy już osiągnęli szczęście wieczne. I tu widzimy w witrażach w naszym kościele różnych świętych. Dookoła kościoła mamy witraże z różnymi świętymi. Jeden witraż jest pusty, czekamy na was, na ciebie, żeby twój witraż tutaj zrobić, bo to jest może, będzie kiedyś jakiś święty, ale póki co ten witraż przypomina nam o tym, że każdy z nas ma miejsce w tym witrażu, czy ma miejsce wśród świętych. Ale patrzymy na świętych i zawsze W ten dzień Wszystkich Świętych myślę sobie o świętych trochę innych, nie tych z witraży. Tych też, ale oni mają swoje święta, ich wspominamy w inne dni, a myślę sobie o takich świętych, których nigdy Kościół nie ogłosił i nie ogłosi świętymi, bo święci zapomniani, święci cisi, święci, którzy gdzieś sobie tam żyli w jakiejś wiosce, pobożnie się modlili, pomagali innym, czynili dobro, a później umarli spokojnie. I Pan Bóg zabrał ich do nieba, a ludzie ich zapomnieli. A może nie do końca zapomnieli, bo może i my w naszym życiu mamy takich świętych i proponuję, żebyśmy sobie dzisiaj tak pomyśleli, przypomnieli tych świętych z naszego życia. Może mamy takich ludzi, którzy my jesteśmy pewni, że oni są świętymi. Myśmy widzieli ich życie, jakimi byli dobrymi, uczciwymi ludźmi. Myśmy widzieli ich wiarę, jak oni się modlili, jak oni Boga uwielbiali, jak oni się modlili też za innych. I później umarli. I dziś ten dzień to jest też taki moment, żeby o nich sobie przypomnieć, zobaczyć ich wielkość, ich dobroć, ich świętość, może o nich porozmawiać, może komuś o nich opowiedzieć, żebyśmy się zachwycili świętością, prawdziwą taką rzeczywistą świętością ludzi, których my znamy, nie tylko tych, o których czytamy książki albo oglądamy jakieś programy czy filmy, bo żyli gdzieś dawno może, ale właśnie tych świętych znanych nam. Oczywiście nie mamy pewności, że oni są świętymi, ale gdzieś wewnętrznie w sumieniu mamy taką pewność, bo znamy ich życie i wspominamy ich dobro, ich pobożność, ich wierność Panu Bogu i uczciwość wobec ludzi. Spróbujmy dzisiaj na nich się przyjrzeć, ich powspominać, ich też pozdrowić i ucieszyć się ich świętością, wierząc, że oni są już świętymi. Pozdrawiam wszystkich świętych, nieznanych świętych, którzy są w niebie, a my ich w ogóle nie znamy i też możemy się do nich zwracać. I też tak sobie myślę, my dzisiaj mamy takich bohaterów, pseudobohaterów, którymi się zachwycamy, o których rozmawiamy. To są bohaterowie sceny politycznej, to są bohaterowie, których widzimy codziennie w telewizji, w internecie, którzy nas gdzieś to albo zachwycają, albo gorszą, albo szokują. Różnych takich wielkich ludzi, o których się rozmawia. Mamy takich bohaterów z serialów filmowych, których oglądamy i ciągle gdzieś tam mówimy, o ciekawe, jak tam będzie w życiu tej czy tamtej, czy tamtego, ale to są często wymyślone postacie, których jacyś aktorzy grają. Ale też jeszcze chyba gorzej, że coraz więcej mamy takich bohaterów fantastycznych z jakichś filmów fantastycznych, z gier komputerowych. Dzieci często gdzieś przeżywają, wcielają się w jakiegoś bohatera, który nawet nie jest człowiekiem, a jakimś stworem, jakimś dziwadłem, który i Często gdzieś dzieci, i nie tylko dzieci, i dorośli też gdzieś bawią się w takie gry i na tyle się bawią, że to rzeczywiście staje się jakoś rzeczywistością ich życia. Często, jak słyszę, dzieci nawet wchodzą w jakieś takie myślenie wirtualne, że zaczynają czuć się, jakby tam rzeczywiście uczestniczyli z tym pseudo-bohaterem się spotykali. Tylu mamy właśnie takich bohaterów różnych, a nie zauważamy, że mamy też niesamowitych bohaterów, czyli świętych ludzi. Jak mało czytamy o świętych, jak mało myślimy o świętych, jak mało oglądamy filmy, programy o świętych. Jest tyle materiałów fajnych o tylu różnych świętych, tylu świętych jeszcze nie znamy, tyle jest książek o świętych, tyle jest różnych biografii świętych, a my tego nie znamy, my tego nie czytamy. Czytamy, słuchamy o tych wielkich tego świata teraz, którzy nie są świętymi. To, czym nas zadziwiają, to na pewno nie jest świętość. A mamy jako ludzie wierzący rzeczywiście prawdziwych bohaterów, a tak mało ich znamy, tak mało ich poznajemy, tak mało o nich czytamy, słuchamy. Proponuję, żeby się trochę skupić właśnie na tych prawdziwych bohaterach, o świętych. I może to święto dzisiejsze też jest po to, żeby się na tym skupić. Ale czytamy Ewangelię o błogosławieństwach i ta Ewangelia nas naprowadza na takie myślenie, każdy z nas ma być świętym, każdy z nas jest powołany do świętości. Czasem jak się z ludźmi rozmawia, to mówią, ja święty? Jaki ja święty? Gdzie ja nigdy nie będę świętym? No to kim będziesz? Gdzie chcesz pójść? Do piekła? Jeśli pójdziesz do nieba, znaczy jesteś świętym. I każdy z nas powinien chcieć być świętym, dążyć do świętości, starać się być świętym. To jest prawdziwe dążenie, prawdziwy cel naszego życia. Starajmy się być świętymi. I dzisiaj widzimy to błogosławieństwo. Znamy dobrze to błogosławieństwo i Jezus mówi błogosławieni, czyli szczęśliwi, ale błogosławieni to jest coś więcej niż szczęśliwi, bo to jest takie szczęście już wieczne, szczęście od Boga. Błogosławieni, to już też można powiedzieć święci, czyli szczęśliwi, ubodzy w duchu, którzy się smucą, cisi, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, miłosierni, czystego serca, którzy wprowadzają pokój, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Tacy ludzie, Jezus nazywa ich szczęśliwymi, błogosławionymi. Co to znaczy? Po pierwsze, nie wystarczy być ubogim, żeby być szczęśliwym, nie wystarczy być smutnym, żeby być błogosławionym, nie wystarczy być cichym, żeby być świętym. To są ludzie, słyszymy, Jezus widząc tłumy, wyszedł na górę. Tłumy, które przyszły do Niego.
Ci ludzie z tymi swoimi problemami, z tym swoim ubóstwem, z tym swoim płaczem, smutkiem, swoją cichością, ze swoim pragnieniem sprawiedliwości, oni już nie wiedzą, co mają robić, do kogo mają przyjść i przychodzą do Jezusa. Jemu to oddają, Jemu to powierzają, u Niego szukają pocieszenia. I to jest świętość. Pierwszy krok świętości to jest przyjść do Jezusa z tym, co jest we mnie, z tymi trudnościami życia. Przyjść do Jezusa, być z Jezusem, słuchać Jezusa, być z Nim, z Nim przeżywać swoje życie. To jest pierwszy stopień świętości. I dlatego oni są święci, że oni z tym przyszli do Jezusa. Często ludzie bogaci, ludzie radośni, ludzie krzykliwi, którzy szukają siebie, ludzie u władzy, ludzie wszędzie chwaleni z pierwszych stron gazet. Ci ludzie często do Jezusa nie przychodzą. Oni wierzą w siebie, w swój sukces. Oni nie mają czasu przychodzić do Jezusa. A my i właśnie ci ludzie błogosławieni przychodzą do Jezusa. I to jest pierwszy krok. A dalej widzimy ubodzy. Oglądamy telewizję, internet, widzimy ludzi bogatych, mnóstwo bogatych. I często wokół siebie zauważamy ludzi bogatych. Ten ma taki samochód, ten ma taki telefon, ten ma taki dom. I zazdrościmy często, czemu ja nie jestem taki bogaty? A czy ten bogaty jest naprawdę szczęśliwy? Jest w nas coś takiego, że jak się napatrzymy na to bogactwo dookoła, to też chcemy, jest jakieś takie pragnienie, ciągnie nas, ja też chcę być bogatym. A na pewno to będzie dla mojej świętości dobre? A po co to bogactwo? Czy nie będąc bogatym nie można być szczęśliwym? Nie zapomnę tego, co już wspominałem, jak siostry misjonarki, które w Afryce pracowały, opowiadały o tych dzieciach biednych w Afryce. I mówią, oni byli biedni, ale szczęśliwi. Oni byli ciągle uśmiechnięci, radośni. No to czego nam potrzeba? Bogactwa, czy być szczęśliwym? I dalej słyszymy smutni, którzy się smucą, czyli świat nam pokazuje, musisz się bawić, musisz się śmiać, musisz być zawsze w dobrym humorze, wszystko ma być okej, wszystko ma być, musisz być szczęśliwym człowiekiem. A tu się ludzie smucą, bo mają mnóstwo problemów. I często patrzysz na tych w telewizji uśmiechniętych, radosnych i myślisz, o, to jest życie, ja też takim chcę być. Ja też ciągle chcę się bawić, rozrywka ciągła. To nie jest prawdziwe życie, to jest łuda. I Jezus mówi, nie, nie. Ty jesteś szczęśliwy, jeśli przeżywasz to swoje życie autentycznie, chociaż jesteś nawet smutny, masz mnóstwo problemów. Cisi, czyli pokorni. Świat się rozpycha łokciami, uczy nas, że powinniśmy tutaj być, walczyć o swoje, rozpychać się łokciami. Mamy być krzykliwi, wszędzie nas ma być widać i słychać.
Jezus mówi, nie, błogosławieni cisi, pokorni. Czyli zupełnie inny obraz. Obraz bardziej prawdziwy, ale tak jak sobie myślę, jest obraz, który nam proponuje ten świat, jest obraz, który nam proponuje Jezus, to się jakoś nie zgadza. I taka myśl mi przychodzi, jak czytam, rozmyślam nad tym słowem, że my się często boimy być sobą. Że my widzimy, że Jezus ma rację, że rzeczywiście będziemy szczęśliwi, jak będziemy i skromniej żyć, i ciszej trochę, i nie już tacy bogaci, nie tacy już pełni tego światowego sukcesu. Że my możemy być szczęśliwi, my jesteśmy szczęśliwi, ale nas ciągle kusi, żeby iść w tym kierunku mentalności tego świata. I to, co to słowo jakoś mówi bardzo mocno, to mówi: nie bój się być sobą. Nie bój się być sobą. W takim najlepszym tego słowa znaczeniu, że my gdzieś mamy zapisane to świętość, to dobro w sobie i my tak naprawdę to chcemy tego dobra i tej świętości. Nie tych pieniędzy, nie tego jakiegoś szczęścia. My chcemy być szczęśliwi tak głęboko w sercu, być z Jezusem. Nie bój się być sobą. Nie bój się zachowywać tak, jak ty chcesz, żyć według swojego charyzmatu, według swojego pragnienia. Nie bój się być inny niż to, co dyktuje nam, w jakie ramki chce nas wepchnąć ten świat. Nie bój się być inny, być sobą. Uwierz, że masz twoje pragnienia, które masz w sercu, są dobre, są piękne. Pragnienia, które właśnie wypływają z Ewangelii, z modlitwy, z tego bycia z Jezusem, one są piękne, one są dobre. I nawet jak ktoś się będzie śmiał z ciebie, ty, co ty tu się tyle modlisz? Co ty jesteś tu jakiś taki skromny? Co ty jesteś taki uczciwy? Dziś już nikt taki nie jest. Co ty jesteś taki biedny? No walcz o swoje, żeby mieć więcej pieniędzy. Być człowiekiem czystego serca, miłosiernym, który wprowadza pokój. Człowiek skromny i pełen dobroci. Bądź sobą, nie bój się być sobą i to jest świętość. Taką świętość nam dzisiaj proponuje Jezus. Wszyscy święci pańscy, święci nasi patronowie, módlcie się za nami, módlcie się, abyśmy i my byli świętymi. I na to dążenie do świętości, zdobywanie świętości, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.